Siemaneczko, widzę, witajcie na moim kanale, jestem Amanda. Ze mną dzisiaj wyjątkowo nie ma Lenki, ponieważ Lenka jest w szkole i ja was zabieram na zakupy. Jedziemy sobie dzisiaj do lumpeksów, bo byłam wczoraj w forum, albo na samym początku może się z wami przywitam i przypomnę oczywiście o subskrybowaniu tego kanału, żeby być na bieżąco. Wpadajcie na mojego Instagrama i na mojego TikToka, no i zapraszam na kanał do Lenki. A teraz przejdę do tego, co chciałam powiedzieć. Powiem wam tak, byłam wczoraj w forum, bo, w, bo teraz w tym, ten weekend będę miała urodziny od y, przyjaciółki i byłam sobie kupić sukienkę. Ale w forum, ja nie wiem po prostu, co się dzieje ogólnie z sieciówkami. Jak wchodzę do sklepu, to mogę wybrać tak, albo coś, co jest takie ultra, ultra młodzieżowe, czyli wiecie, szerokie nogawki. Yy, no to, co teraz chodzi młodzież, w tym, w czym teraz chodzi młodzież. Albo mam do wyboru już takie jakieś garsonki, co chodzą panie po trzydziestce. To nic, że ja już też za niedługo będę w tym wieku, ale jeszcze nie jestem i się czuję młodsza, ale nie czuję się na szesnaście lat, żeby chodzić, wiecie, ubrana, no tak jak te dziewczyny. Jakoś w ogóle nie czuję tego klimatu, mimo że mi się to bardzo podoba u innych, ale ja jak osobiście w tym idę, to się czuję jak taki dzieciuch typowy. Ania dała mi pomysł, żeby pojechać do lumpeksów. Nie byłam w lumpeksie już, wow, chyba z półtora roku, więc jadę, mam nadzieję, że znajdę coś fajnego. Oczywiście poszukam też sobie czegoś dla Leny od razu, jeżeli coś fajnego znajdziemy. Mm, no, ogólnie idziemy na miasto, więc jak znajdę jakiś inny sklep po drodze, no to oczywiście też do niego wejdę. Mam nadzieję, że po prostu znajdę coś, bo jest lipa, bo jest lipa, no a przez internet już nie mam czasu zamówić. Ja trochę się zamieszałam, bo Ania ma takie urodziny kolorystyczne, że wiecie, że jedna osoba będzie na biało i będzie miała białe pudełeczko, inna na czarno. I ja mówię, dobra, jak coś to mam czarną sukienkę, mam czarną sukienkę. No okazało się, że Ania ma kolor czarny i inne kolory są zajęte, takie, które mi się podobają, więc główny mój kolor, który mnie dzisiaj interesuje, jest biały, bo ja uwielbiam białe rzeczy, więc biała sukienka byłaby idealna. Nie, no chciałabym sukienkę, w której bym mogła jeszcze pochodzić sobie, wiecie, przez lato, czy to po prostu, żeby została i gdzieś w niej wyjść. Nie chcę kupić sukienki, powiedzmy, na raz. Nic, jadę z wami i jedziemy do pierwszego lumpeksu. Dobra widzowie, tam nie nagrywałam wam tam, bo było strasznie dużo osób i strasznie w ogóle były przebrane rzeczy. Nie dało się znaleźć nic takiego konkretnego. Potem się dowiedziałam przy kasie, że to dlatego, że po prostu jest wyprzedaż i ja wzięłam ogólnie dwie rzeczy, wzięłam sweterek i bluzę, nie po to przyszłam, ale wzięłam. I sweterek był za osiem złotych i bluza za osiem złotych, z tym, że sweterek był z trzydziestu, a bluza z dwudziestu pięciu. No i dostałam mandat. Bo zapomniałam, że nie mogę sobie parkować gdzie chcę, <laughs> że jestem w mieście... O, dobra. Że jestem w mieście, a nie jestem Nie wiem, na wsi. I dostałam mandat. Po prostu ten dzień jest fatalny. Jadę teraz dalej szukać. No ale nie, po prostu, a za dwie godziny odbieram Lenę ze szkoły, więc mam dwie godzinki, żeby się zebrać, więc lecę, a no i będę wam meldować. I tym razem mam nadzieję, że drugie, drugiego mandatu już nie dostanę. Dobra widzowie, Polak mądry po szkodzie, kupujemy bilecik. Nic nie widać, ale kupię. Tylko nie wiem, nie mam, nie wiem jak. O, dobra, mam. I ja chcę na ile? Nie wiem, ja chcę na godzinę już zróbmy. trzy sześćdziesiąt. Patrzcie, mnie nie było chyba pół godziny w aucie, niecałe i dostałam mandat. Dobra, teraz jesteśmy w takim innym sklepie i patrzcie, jaka kozak skarbonka za piętnaście ziko. Wzięłam dla Leny, to jest taki sklep ze wszystkim, ale przyszłam tu pooglądać takie właśnie dubele, pierdółki i może coś fajnego znajdę do domu. Dobra widzowie, ja już jestem ogólnie w domu i y, strasznie mało nagrywałam tam, ponieważ było dużo ludzi, a ja chyba się odzwyczaiłam od nagrywania tak w miejscu publicznym, jak jestem sama. Wiecie, jakbym była z Leną, albo byłabym z kimś, kto mi potrzyma kamerę, to myślę, żebym się tak nie krępowała, a tak to sama, no, byłam strasznie zawstydzona, ale już wam pokażę, co kupiłam. Obeszłam, ogólnie, obeszłam y, pięć lumpeksów, prawie dostałam drugi mandat, ale udało mi się go uniknąć. Y, I ale też byłam we Fly Tigerze, byłam w jakichś takich jakby Chińczykach, wiecie, takich, to, on, to nie jest Chińczyk, ale są takie sklepy, w którym możecie kupić wszystko, to, czego potrzebujecie, a o tym nie wiecie. Więc już wam pokazuję, co kupiłam. Byłam jeszcze w pączkarni. Moje pierwsze zakupy w y, pierwszym second handzie, tak powinnam ładnie mówić, a nie lump lump. I tu zrobiłam błąd, bo chodziłam, chodziłam, było strasznie dużo ludzi i przez to ja nie lubię się tak pchać i oglądałam. Rzeczy były strasznie poprzebierane i mówię, no nic nie ma, nic nie ma fajnego i okazało się, że były poprzebierane dlatego, bo dzisiaj była wyprzedaż. Pierwszą rzecz, jaką kupiłam, w second handzie kupiłam żelazko w sprayu, więc zobaczymy, jak to działa. Znaczy no nie dzisiaj, bo nie mam nic do prasowania. Ja mam ogólnie bardzo mało rzeczy w domu do prasowania, ale stwierdziłam, że kupię, może kiedyś się przyda. Kupiłam bluzę i ja potem zobaczyłam, że ona jest brudna. Znaczy to, że jest brudna, to tam nic, bo i tak idą do prania te ciuchy. Boję się tylko, że nie spiorę tego. I to jest bluza z H M u ogólnie. Y, ja kochałam swego czasu kolor pomarańczowy, jak byłam brunetką. Nie wiem, czy do blondu mi on nadal pasuje. Y, zaraz sobie przymierzę tą bluzę. I ona ogólnie była za dwadzieścia pięć, a kupiłam ją za osiem. Z tym, że ona ma tutaj na rękawie, widzicie? Coś takiego.
No i ja, ja po prostu liczę, że to wszystko się spierze i no i będzie ładnie, będzie czyste. Zobaczymy i zaraz ubiorę, bo niestety ciuchów kupiłam sobie dwie bluzę i sweterek i Lenie bluzę, no ale nic nie było ciekawego. I byłam aż w szoku. Tyle, tyle lumpów przejść i, i dokupiłam sweterek, którego nie przymierzałam. Ale mam wrażenie właśnie, że on będzie taki, wiecie, tutaj na ramionczka, że będą ramiona odkryte. No zobaczymy, jak on będzie wyglądał, z jakiego on jest sklepu. O, on też jest z H M u i on jest taki futerkowy. I on jest fajny, bo on nie ma tutaj żadnych plam, więc git. Lecę się przebrać w sweterek, a potem w bluzę i wam się pokazuję. No i co? No i ogólnie chyba spoko. On kosztował osiem złotych. Tak wygląda wyciągnięty. Ale ja wszystko wkasuję do spodni, więc... Mm, za osiem złotych? To myślę, myślę, że będę chodzić. Ja to w ogóle mam tak, że właśnie jak wchodzę do y, y, lumpeksów, będę mówić lumpeksów, bo ja tak zawsze mówię. Jak wchodzę do lumpeksów, to mało rzeczy mi się podoba, a jak już mi się coś podoba, to są to sweterki albo bluzy. Te jakieś inne bluzki i w ogóle to... no nie, to jakoś nie są moje klimaty. Moim zdaniem fajny. Mógłby być troszkę dłuższy, bo przez to, że ja wciskam wszystko do tych spodni, to on może mi wypadać, ale... No. Dajcie znać, co myślicie, a ja lecę przebrać się w bluzę. No i co? Bluza? osiem złotych? Moim zdaniem, jeśli tylko dopiorą się rękawki, moim zdaniem jest dobra, jest fajnie. Może nie do spodenek, ale... Hmm? Nie wiem, no jak byłam brunetką, to jakoś bardziej lubiłam się w pomarańczach, ale fajnie wyglądam. I moim zdaniem spoko bluza. No mówię, w tych sieciówkach to ja nic nie umiem znaleźć, więc co jakiś czas powinnam sobie chodzić właśnie do lumpeksów. Z tym, że właśnie wolałabym chodzić, jak są te dostawy. No wiadomo, że w taki dzień jak dzisiaj, gdzie miałam bluzę za osiem złotych, jest fajniej, bo ta bluza dwadzieścia pięć, inaczej bym da-, musiała dać dwadzieścia pięć, jakbym była, jakby była nowością. Idziemy kupić za osiem, ale jednak jak są te dostawy, to naprawdę idzie znaleźć mnóstwo pięknych perełek. No a w tych sklepach to teraz to wszystko po prostu takie samo. Dobra, przebieram się w swoje ciuchy i pokazuję Wam, co kupiłam dalej. Lenie udało mi się znaleźć tylko jedną bluzę. Widziałam jeszcze bluzkę taką z Adidasa, ale ona była taka bardziej sportowa, nie była taka na co dzień i szczerze wątpię, czy Lena by w niej chodziła, pewnie by w niej spała. A jeśli chodzi o bluzki, to Lena bluzek na krótki rękaw ma multum, więc wzięłam jej tylko bluzę, chociaż w sumie bluz też ma dużo. Najlepiej jakbym <laughs> znalazła jej spodnie, ale niestety Lena lubi, wiecie, ten styl, który jest teraz taki trendy. No a y, myślę, że w lumpeksie nie znajdziemy na dziecko takich ubrań. Znaczy mogę się mylić oczywiście i pewnie w niektórych znajdziemy, ale tutaj raczej były takie niefajne rzeczy. Bluza jest z H M u, ja kupiłam wszystko z H M u dzisiaj, tylko że w lumpeksach. Y, I ona kosztowała dyszkę. Wydaje mi się, że ona będzie taką krótszą bluzą. No jest to rozmiar metr trzydzieści cztery, metr czterdzieści, czyli rozmiar Leny.
Jeśli chcecie zobaczyć, jak Lenka w niej wygląda, ponieważ Lena jest teraz na placu zabaw i nie ma jak tego przymierzyć, to oczywiście wrzucę Wam dzisiaj zdjęcie Lenki w tej bluzie na kanale, na mój kanał nadawczy na Instagramie, więc jeżeli jeszcze Ci tam nie ma, no to zapraszam. A teraz Wam pokazuję już zakupy różnorodne. Tu z takiego, powiedzmy, Chińczyka mam włosy. Są to włosy różowo-czarne. Takie włosy możecie <laughs> kojarzyć z jeździcie nad morze albo w góry, wakacyjny sezon ogólnie, stoją budki, takie włosy wybieracie i robią wam warkocze. I ja będę próbować zrobić Lenie właśnie takie warkocze z tych włosów. Czy mi to wyjdzie? Szczerze wątpię, bo kiedyś próbowałam i wyszła katastrofa. Ale może jak się naoglądam tych tutoriali, to będę mogła zrobić Lenie bardzo ładne, dobierane z tymi włosami. Zobaczymy. Mam problem ze zrobieniem dobieranych bez tych włosów, no ale no nie byłabym z tobą, jakbym tego nie kupiła i nie spróbowała, więc trzymajcie kciuki, że uda mi się i Lena będzie wyglądać ładnie. I to jest rzecz dla Lenki. Jest to roślinka. Jeżeli mamy się sugerować obrazkiem, to jest to stokrotka. Były jeszcze inne roślinki, znaczy ogólnie inne obrazki na słoiczkach. Mamy tutaj nasionka. No i trzeba to podlewać w co któryś dzień, to jest instrukcja. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. I oczywiście jak nam będzie to szło, to zrobimy może Wam z tego shortsa, jak ten kwiatuszek, czy w ogóle wyjdzie. Kolejne rzeczy to mamy tak, z Fly Tigera pastelki po prostu, to dla mnie. Ale to jakoś nie jest nic ultra ciekawego. Tu mam z Fly Tigera pojemnik. To jest pojemnik na tabletki. Wiecie, że tu mam poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, sobota, niedziela. No, kupując ten pojemnik poczułam się naprawdę staro, ale mam tabletki, które muszę brać i często przez to, że je wkładam sobie tam do półeczki, to mówię, a dobra, nie biorę dzisiaj, a wezmę jutro, a potem nie biorę. Więc kupiłam sobie i tutaj sobie powsypuję tabletki i będę brała codziennie o jednej godzinie. No i widzowie, to jest w ogóle głupota, co kupiłam, ale kupiłam. Ja jak byłam w ciąży z Lenką, czyli dziewięć lat temu, miałam kolczyk w pępku. I kupiłam sobie kolczyk do pępka, mimo że od dziewięciu lat nie mam kolczyka. I kupiłam go tylko po to, żeby włożyć, żeby zobaczyć, czy mam dziurkę dalej. Yy, I zaraz sobie zobaczymy, ale wydaje mi się, że przez dziewięć lat zdążyła już zarosnąć, aczkolwiek nie wiem. Ja lecimy, a tam nie ma już dużo rzeczy, naprawdę. Kupiłam taką paczkę gumek. Patrzcie, ile tu jest gumek. Tyle gumek za cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Kupiłam też w tym samym sklepie właśnie e, kadzidełka o zapachu róży. W jednym opakowaniu jest dziesięć kadzidełek i jedno takie opakowanie kosztuje złoty pięćdziesiąt, więc kupiłam dwa opakowania, bo ja na miasto często nie jeżdżę, więc wolałam już kupić dwa i będzie mi pachnieć ładnie w domku. Kolejne rzeczy z tego samego sklepu jest to bryloczek.
Do moich kluczyków i on ma tutaj koronę. Kupiłam wstążkę, bo jak robimy sobie czasami te fryzurki ze wstążkami, to w pasmanterii wychodzi to drogo, znaczy no wiecie, tak znośnie, ale drogo, a tutaj za całą wstążkę koloru białego zapłaciłam dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. Kolejna rzecz jest to, jest to główka myszka Miki. I wiecie, to się robi tak, że daje się na patelnię. Jakoś tak, na patelnię, wbija się tu jajeczko i Lenka na śniadanie będzie miała jajko sadzone w kształcie myszka Miki. I kosztowało to tylko złoty dziewięćdziesiąt dziewięć, więc... I to naprawdę było mi potrzebne. To są jakby opaski do makijażu, ale moim zdaniem to nie są opaski do makijażu, bo chyba, że dla Bobasa, bo są takie małe. Czy wiadomo, mogę je rozciągnąć, ale nie, nie, nie chcę ich tak. Ja chcę je mieć na nadgarstki. O. I, bo ja widziałam takie coś, ja widziałam takie coś u Moniki Kociołek, tylko ona miała faktycznie chyba to przeznaczone na nadgarstki. To wydaje mi się, że może być przeznaczone na głowę, mniejszą głowę, ale właśnie sobie to tak będę zawijać i kiedy będę myła twarz, to nie będzie mi woda ściekać po łokciach. Ponieważ Lenka zbiera pieniądze, na co? Nie wiem. Raz zbiera na telefon, potem zbiera na tablet, potem ostatnio zbierała na takie puzzle jakby dziecięce, piankowe. Wczoraj już zbierała znowu na coś innego. Nieważne, ale kupiłam jej tą skarbonkę, którą widzieliście, widzieliście, pokazywałam wam ją w sklepie na szybko. No, no ale czy ona nie jest piękna? No patrzcie, no teraz jest popalcowana i jest trochę brudna, ale no jest śliczna. No i kosztowała czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć, więc nie ma jakiejś chyba takiej tragedii cenowej. Wydaje mi się, że w jakimś takim sklepie, yy, że tak powiem, oryginalnej sieciówce byśmy dali o wiele więcej. No i to powiem wam tak, tyle kupiłam. Liczyłam, że kupię y, sobie kreację na urodziny, ale mam też koszyk, patrzcie, mam koszyk jeszcze. Y, pusty jeszcze. Mam do niego kilka rzeczy, ale finalnie nie wiem, czy będę miała kolor czarny, bo nie udało mi się nic kupić, więc chyba zostanę przy czarnym. I tu właśnie będzie cola, będą energy drinki, mam takie orzeszki czarne, nachosy. No i to będzie taki mój koszyczek. O nie, bateria mi pada! E, więc to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Pewnie jak będę szykowała się na urodzinki, nagram wam taki odcinek, żeby wam wszystko pokazać. I co? Pozdrawiam moich losowych pięciu subskrybentów dzisiaj i widzimy się w kolejnym. Pa! Widzowie, jeszcze szybko, ja bo przypomniało mi się, żeby sprawdzić ten kolczyk w pępku i ja nie lubię swojego brzucha tak pokazywać, ale już wam pokażę. Patrzcie! dziewięć lat! dziewięć lat, albo nawet dziesięć, bo ja zdjęłam kolczyk, zdjęłam jak byłam w ciąży i mi nie zarósł. Jezus, w ogóle, nie wiem, ja i tak nie będę w nim chodzić, bo, yy, nie, bo nie pokazuję swojego takiego brzucha, więc po co mi tam kolczyk, ale przez dziewięć lat nie zarosła dziurka. To jest po prostu fascynujące. Yy, tak, chciałam tylko dodać na koniec, bo powiedziałam, że to powiem, a nie powiedziałam. Dobra, widzimy się w kolejnym, pa!